No witam, witam, w dzisiejszym odcinku będziemy przeżywać okropnie piękne pogody. No to let's go. Taka mapa się wylosowała, jakiś budynek budowy czy coś. Lecimy na górę, bo o to zawsze chodzi w tej grze.
Gwałtowny potop. Szukać wyższego gruntu.
Przeżyłam. Teraz jest jakaś skromna siedziba. Jestem w piwnicy. Jakąś kukurydzę mi na ekran dali.
Burza piaskowa. Unikaj latających obiektów.
Dobra, wyłażę już z tej piwnicy. Jestem z powrotem w piwnicy. Przeżyłam.
Szklane biuro.
Jestem na dachu szklanego biura.
Znajdź schronienie i ogrzej się.
Widzowie, znalazłam schronienie, czyli schody, weszłam w schody głową i jest schronienie. Wyszłam ze schodów, bo nudy. Nie przeżyłam.
Słoneczne rancza.
Lecimy do środka.
Kwaśny deszcz. Pozostań w domu.
Okay.
Przeżyłam. Szczęśliwy mart.
Lecimy do środka.
Gwałtowny potop. Szukać wyższego gruntu.
Przeżyłam.
Panika więzienna.
Przeżyłam. Meteoryty.
Nie przeżyłam. To bajo.